Między drugim a trzecim etapem dzieje się bardzo wiele ciekawych, fajnych rzeczy. No jest praca, jest zaufanie, jest budowanie relacji z Bogiem, próba odpowiedzenia na Jego wezwania. Aczkolwiek chciałbym Wam pokazać perspektywę. Co? Po co to wszystko? W moim życiu też jest taki jeden ciekawy aspekt. Przede wszystkim niezgodzenie się na to, że ja cierpię bez sensu. Inni cierpią bez sensu. Nie ma sytuacji bez wyjścia. I wszystko to, co mi mówią dookoła, że wiesz co, nie ma takiej możliwości, żeby to, albo żeby tamto. Patrzę w Pismo Święte, a tam jest całkiem inaczej. Pan Bóg nie ma limitu swojego działania. Kompletnie jest nieograniczony. Idąc dalej, my jesteśmy Jego dziećmi, czyli czym bliżej jesteśmy Jego, tym bardziej doświadczamy tego, że to życie bez limitów objawia się w naszym życiu. I o tym chciałbym Wam w tym fragmencie opowiedzieć, żeby było chronologicznie. Pierwszy taki ciekawy motyw. Popołudnie, siedzenie sobie przy muzyce, przy komputerze, słuchanie uwielbienia ogólnie, ale gdzieś tam cykła się strona internetowa, buch, tragedia, wypadek autokaru. Wiele osób zginęło, wiele jest poszkodowanych, no w ogóle katastrofa. No i co? Jesteś dzieckiem Bożym i co z tym zrobisz? Będziesz teraz bidować nad tym, że komuś się dzieje krzywda, a choćbyś chciał, to nie wiesz, jak im pomóc, prawda? No dobra. No to będziemy się modlić, prawda?
No i Pan Bóg prowadzi cię w modlitwie. I teraz chciałbym zaznaczyć, zawsze to zaproszenie Boże, zawsze to, że wstawiasz się za kimś, to jest Boża łaska, która jest ci ofiarowana po to, żebyś ty wiedział, że Pan Bóg realizuje marzenia innych przez to, że ty stajesz i dzięki Jego łasce, dzięki Jego mocy zmienia się życie innych. I tutaj trzeba jeszcze mocno nakreślić to, że to jest Jego działanie, a nie moje, <laughs> czy osób, które se to wymodlą. Ja se wymodlą. No i jest ta strona internetowa, jest ta sytuacja, jest modlitwa, prawda? No ona trwa, wiadomo, trwa, trwa. No ale się kończy. Czujesz w pewnym sensie ścianę, dostajesz informację, o co konkretnie się modlimy. Ta modlitwa po prostu płynie. Można tak to powiedzieć, że płynie, bo pojawiają ci się różne rzeczy w głowie, różne pomysły. Starasz się iść za tym, żeby to się zrealizowało. I w tym momencie stop. Ta historia się ucina na razie. Sytuacja numer 2. Urodziny. Żyjesz z Panem Bogiem, cieszysz się życiem. Parę dni później trafiasz do bardzo trudnego miejsca. No i motyw jest taki, widzisz osobę, która bardzo cierpi, nie potrafi nic mówić konkretnie, tylko jedno słowo nie cały czas. I to cię bardzo denerwuje, bo no, starsza babcia, która praktycznie nic nie może, tylko mówi nie i widać, że jest kompletnie opuszczona przez wszystkich. I rodzina, personel, tylko parę osób, które gdzieś się próbują nią zająć w tym szpitalu. No i hasło numer. Co robimy dalej? No i znowu pojawia się motyw. No toż się będziemy modlić. Człowiek myśli, kombinuje, pojawia się sytuacja. Przeprowadza się starszą panią pod rękę czy za rękę, bo chciałaby iść do góry, z tego co widać. No ale człowiek się modli cały czas za nią w tym momencie. I to nie są regułki. Uwierzcie mi, to nie są regułki. Wchodzi się na pierwsze piętro.
Modlitwa jeszcze troszkę trwa. Finałowo. Panie Jezu, dzięki Ci za to, co zrobiłeś dla niej, za to, że Ty jesteś królem na tym świecie i że to Ty zmieniasz życie. Chwała zawsze musi być oddana Bogu. Na cokolwiek robimy, dziękujmy, bo to się nie chodzi o to, że się opłaca nam, ale to, co dostajemy, nawet trudne zadania, są dzięki Bożej miłości i to jest prezent dla nas. Jak było prezentem? Można powiedzieć urodzinowym dla mnie w tym czasie. No i tu stop. A historia numer 3. Człowiek przychodzi do pracy bardzo krótko, bo ledwo co praktycznie zaczął tam pracę. No i motyw jest taki, że przychodzi obok kobiety i Pan Bóg gada: Arek, to jest osoba dla mnie ważna, chciałbym się, żebyś się modlił w jej intencji. Tyle. I ciekawy motyw, no żeby czasem, żeby modlitwa miała przynajmniej jakiś kierunek, no Pan Bóg wysyła podpowiedzi. No i osoby przychodzą i zaczynają opowiadać troszkę o tej osobie, ale to nie chodzi o to, że opowiadałem o konkretnym problemie, ja tylko opowiadałem, jak ta osoba jest fajna i jak im jest przykro, jak patrzą, jak się męczy. Jak zawsze, no. Człowiek wyuczony w boju, w cudzysłowie, mówiąc żartem, siada przed komputerem. Rozpoczyna się uwielbienie, które trwa, trwa i trwa, bo nawet nie pamiętam ile, ale wiecie, czasem to jest 15 minut, czasem to jest jeden utwór, a czasem 2 godziny zabawy, ale to nie jest ciężar. To jest doświadczenie tak bliskiej obecności Bożej, że tej radości to po prostu nie idzie zapomnieć. To jest spotkanie z Panem Bogiem przede wszystkim i tuż jest, mi się wydaje, że najważniejsza rzecz i najważniejsza sprawa w tym momencie. I teraz wrócimy do sytuacji numer 1. No i po jakimś czasie wydawałoby się, że trudnym dla nas, czy dla mnie, dla mojej rodziny w ogóle, ląduje się w szpitalu na odwiedzinach.
Siedzenie przy stoliku, rozmowy i nagle przychodzi jedna osoba, kompletnie mnie nie zna, kompletnie, i zaczyna opowiadać swoją historię. I mówi krótko tak, żeby nie przedłużać. Kilka lat wcześniej, czy kilka miesięcy wcześniej uczestniczyłam w wypadku autokarowym. I opisuję konkretnie to, co ja czytałem na internecie. Konkretnie. Potem idzie dalej. Przed tym wypadkiem miałem problemy typowe. Może powiedzieć, może nie tyle typowe, co bardzo ciężkie dla kobiety. Tak jak opisuję, czuła się przymuszona do malowania, do wyzywającego ubioru. Po prostu takiego, do takiej postawy, która nie przystoi kobietom. Za to dostawała ogromnie po głowie od ludzi. Wyzwiska, no różne, różne bardzo złe rzeczy. I zamiast wsparcia, zamiast pomoc w drugą stronę. Ale mówi jedno. Nie wie, co się stało, ale po wypadku autokarowym koniec. Z tamtymi sprawami po prostu koniec. Nie ma. Nie istnieją. Człowiek słucha, słucha i się zastanawia, a Pan Bóg tylko: ty pamiętasz, o co cię prosiłem? Tu masz rozwiązanie. I znowu sobie przypominasz. Ale pamiętaj, to nie było tylko twoje zadanie, ale zadanie, które było przypisane wielu osobom, żeby mogło się zrealizować. Okej. Historia numer 1 poszła. Historia numer 2. Na drugi dzień w szpitalu, wcześnie rano, przylatuje koleżanka, wspominając modlitwa za tą babcię. I gada tak. Arek, nie wiem, co się stało. Kobieta zaczęła mówić o całym swoim życiu. Lekarze biegają I zajmują się nią tak, jak nigdy jeszcze wszędzie, jak nigdy jeszcze dotąd. I nie wiedzą, co się stało, ale kobieta odzyskała większość swojej sprawności. Rodzina zaczęła do niej przyjeżdżać i to się zmieniło. Sytuacja numer 3. Po jakimś czasie dziewczyna, no bo to, nie wiem, czy to określiłem, ale to była kobieta, <laughs> można powiedzieć, no nie można, tylko na pewno. Przychodzi po czasie, gdy jej nie było, bo tego nie powiedziałem, ale wiecie, czasem jest tak, że człowiek chciałby, wiesz, położyć rękę na drugiej osobie i się pomodlić typu: Panie Boże, zmień to, zmień to, zmień tamto, żeby osoba była w tym miejscu, w tym czasie. Ale ze względu na to, jak to wygląda, no nie dochodzi tego i zostaje ta modlitwa uwielbienia, która się zrealizowała. No i przychodzi dziewczyna. Sytuacja tego typu, że i spotykamy się w pewnym sensie nieumówieni, typowo z przypadku, to znaczy ktoś wyżej to zorganizował. No i zaczyna się dyskusja. Co się stało? I tak może, żeby krótko. Odebrane mi zostało wszystko. Chłopak, z którym chciała być, zostawił. Z tego co pamiętam, babcia, z którą miała najlepszą relację, została wzięta do nieba. Ja miałem bardzo trudną chorobę, ale diagnoza po tym pobycie, bodajże w szpitalu, była niespotykana. Tej choroby w tym momencie już nie ma. Życie to jest jedna wielka zabawa. To jest zmienianie świata.
I Pan Bóg ma różne ciekawe manewry, żeby nam pokazać, że kocha cały świat, wszystkich dookoła i nam powierza ten motyw, żeby działać. A działanie to przede wszystkim modlitwa i bycie z Panem Bogiem i proszenie o dobro dla innych, choć czasem, znaczy czasem, no, w miarę możliwości zdarzają się sytuacje, w którym fizycznie możemy coś dobrego dla drugiego zrobić. Jakkolwiek. Coś dobrego ofiarować, zrobić. Czasem uśmiech wystarczy. I tym pozytywnym akcentem zakończmy ten filmik. Dzięki.